Cześć! Wiele lat temu, gdy odbywałem praktykę zawodową, a uczyłem się zawodu spawacza, fabryka, w której tą praktykę odbywałem, kupiła swój pierwszy półautomat spawalniczy. Dla mnie to było wielkie wydarzenie, ponieważ w tamtym czasie oczywiście, ponieważ w pierwszej klasie szkoły zawodowej używałem głównie pilnika i skrobaka, a przed zakupem tego półautomatu spawalniczego wszyscy praktycznie oprócz jednego pana, który tigiem spawał, spawali elektrodami otulonymi, a ja oczywiście musiałem te spawy czyścić. Z perspektywy tamtego czasu uważałem, że była to jakaś tyrania, natomiast dziś doskonale wiem, że w ten sposób uczyłem się pracowitości, uczyli mnie pracowitości, tak, dzięki tej szkole przyzakładowej. Natomiast wrócąc, wracając do tematu, do tematu tego półautomatu spawalniczego, byłem zafascynowany jakością spawów, które wykonywali być może starsi uczniowie starszych klas, jak i pracownicy. Te spawy były po prostu czyste, tak? Nie trzeba było ich czyścić jakimiś pilnikami gdzieś tam wzdłuż spawu, wystarczyło użyć skrobaka, usunąć kilka odprysków i jest po temacie. W tamtym czasie ten półautomat spawalniczy był używany z osłoną gazową oczywiście, a do osłony gazowej używano dwutlenku węgla. W dzisiejszym czasie prowadzę kanał na YouTube i czasami pojawiają się pytania od, od widzów, prawdopodobnie z młodszych roczników, czy da się spawać w osłonie dwutlenku węgla. Otóż od tamtego czasu minęło dwadzieścia siedem lat, gdy skończyłem naukę i technologia poszła do przodu. Technologowie opracowali oczywiście lepsze rozwiązania niż użycie do osłony gazowej czystego dwutlenku węgla. W naszym rejonie używa się głównie mieszanki osiemdziesiąt dwa procent argonu względem osiemnastu procent dwutlenku węgla. Ta mieszanka daje nam wyższe jakości spawy, przynajmniej wizualnie. Dwutlenek węgla jest tańszy, natomiast do spawania z użyciem dwutlenku węgla potrzebujemy. Oczywiście tutaj jeszcze nie wspomniałem o materiałach, ponieważ w osłonie dwutlenku węgla czystego da się spawać stal czarną, niskowęglową bez najmniejszego problemu, ale do butli przede wszystkim spawając Przemysłowo potrzebujemy, zanim podłączymy reduktor, podgrzewacz gazu, ponieważ może dojść do zamarznięcia tego oto reduktora. Natomiast jak to wygląda, jeśli spawalibyśmy jakoś amatorsko? Generalnie ja osobiście nie kupiłbym czystego dwutlenku węgla do spawania, tak, ponieważ jak już wspomniałem, jakość tych spawów jest troszeczkę wyższa, spawając w osłonie mieszanki przeze mnie już wspomnianej. Natomiast jeśli mamy gdzieś jakąś małą butlę tego gazu do wykorzystania, tak, lub jakieś pozostałości, to oczywiście możemy go wykorzystać, spawając z użyciem takiego oto migomatu, który widzicie, jeden z przykładowych, tak. Generalnie uważam, że dwutlenek węgla jest niesprawiedliwie posądzany o różnego typu nieszczęścia. Jest to oczywiście cudowny gaz. Ja, ja bym nie zdecydował się go zakupić do spawania, tak jak już wspomniałem, ale potrzebowałem trochę tego gazu do zabezpieczenia produktów spożywczych. Generalnie chodzi o to, o wydłużenie terminu przydatności do spożycia. Jeśli chcecie, abym taki temat poruszył na moim kanale, to bardzo chętnie tym się zajmę. No i to tyle, jeśli chodzi o mój krótki dzisiejszy filmik. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!